Tradycyjnymi, czasami ze smakiem szlacheckim. Razem z Państwem cały czas również nasi artyści, którzy już za chwilę również wystąpią na scenie, to zespół pieśni tańca Suwalszczyzna. Dziękujemy za piękne poprowadzenie tego korowodu.
Jeszcze na koniec chciałbym oczywiście wspomnieć o tych, którzy dzisiaj nie będą świętować, bo muszą pracować, a więc chcę wspomnieć o służbach, które tutaj są obecne i po to, żeby właśnie zadbać o porządek, o to, żeby tu było bezpiecznie. A więc dziękuję jeszcze raz policjantom, wszystkim, którzy tutaj są obecni i tutaj, i na ulicach, i dzisiaj właśnie strzegą tutaj bezpieczeństwa i porządku. I oczywiście naszym strażakom, ochotnikom z naszych jednostek z terenu gminy, którzy również tutaj dzisiaj pomagają i kierują naszych kierowców na parkingi, pomagają wjechać, wyjechać, za to też bardzo serdecznie dziękuję. No i przede wszystkim chcę podziękować, dzisiaj pracują bardzo ciężko pracownicy Centrum Kultury z panią dyrektor na czele, więc tu już teraz też im bardzo serdecznie za to wszystko dziękuję. I oczywiście tak, gorące brawa, proszę Państwa.
A teraz słynna regułka i za chwilę będziemy już mogli do tych stoisk podejść po to, żeby już sobie tutaj pojeść, pobiesiadować, no i oczywiście tutaj potem tutaj delektować się tymi tutaj akurat widokami i utworami z tej naszej pięknej sceny. Także, szanowni państwo, ogłaszam 13. Zajazd Szlachecki za otwarty.
Kochani, gorące, gorące brawa. Dziękujemy serdecznie.